Ale ważne jest, Górnik ma 3 punkty. Myślałem, że to pierwszy mecz, co wygrany, pierwszy mecz, co ma 18 lat temu.
Ponad 20.
No, ponad 20. No i cieszę się z tego, 3 punkty zostali w Zabrzu i to jest dzisiaj najważniejsze.
Dziękuję Ci bardzo. Zapraszam teraz do zadawania pytań. Mikrofon będzie podawał jeden z naszych wolontariuszy.
Łukasz, Marcin Król, Nowiny Zabrzańskie. Pytanie do Ciebie. Co byś poprawił w grze Górnika, gdyby to dzisiaj od Ciebie zależało?
Poprawił. Ciężko mi powiedzieć, że ja nie skończyłem kariery, nie jestem jeszcze trenerem i ja gram w lidze angielskiej, tam jest trochę inna piłka, to nie idzie porównać z polską ligą, ale myślę, ten pierwszy mecz zawsze jest ciężki. W pierwszej połowie Górnik no, nie zrobił tą drugą albo trzecią bramę, bo sytuacje byli. No i drugiej przerwy już tak wyglądało, że trochę ta siła coś brakowała i Cracovia no, cisła na bramkę. No później na kontra te 2-0 było ważne i na koniec się liczy 3 punkty i to są ważne i tam za 2 albo 3 tygodnie już nikt nie będzie gadał, czy jak i co. Tak też u nas było na mundialu. Wygraliśmy 1-0, jak Messi albo Higuain tą bramkę zrobili, to by było trochę inaczej, ale na końcu mamy ten puchar i to się liczy.
Rafał Kowal, śląska wersja oficjalnej Zajty Górnika Zabrze. Powiedz nam, Łukasz, czy czułeś w Brazylii, że wszystkie śląskie kibice tutaj sam trzymali za was mocno kciuki?
Tak, w telewizji tam Polski teraz nie było w Brazylii, ale tam jak dzwoniłem do Polski, do kolegów albo do rodziny, do Niemiec, to zawsze mi no, mówili, że polskie kibice też kibicują, albo na Facebooku patrzałem i dużo też było no, wiadomość od polskich kibiców. Zawsze mnie to cieszy i że no, kibice Górnika mi kibicują i też ogólnie cała Polska.
Łukasz, Robert Wawrzak, Telewizja Polska. Słyszeliśmy, doszły nas słuchy takie, że żeście puchar trochę zniszczyli. Jak to było z tym pucharem?
Ja go nie zniszczyłem, to nie mogę nic powiedzieć. Ja zrobiłem swoje zdjęcia, jak puchar był cały i później się, no, nie wiem jak i co i może spadł gdzieś, albo ktoś go wziął i tam coś się stało. Ja nie wiem, co się z <laughs> pucharem, co się stało.
Dziękuję bardzo. I kolejne pytanie przed nami. Kibice polscy zastanawiają się, jaki będzie pojedynek Polaków z Niemcami. Ty też już rozgrywasz ten mecz, czy na razie myślisz tylko o wakacjach?
Nie, najpierw się cieszę, że wygrałem ten puchar, to jest najpierw ważne, ale teraz są wakacje i za parę tygodni się rusza liga angielska, treningi i to jest ważne, a ten mecz z Polską to na pewno będzie dla mnie też zaś takie mecze, no, to są nie jak każdy mecz, ale teraz te mecze są za daleko, żeby tam teraz coś do tego powiedzieć.
Dostałeś koszulkę od Górnika Zabrze. Która to jest koszulka Górnika? Dla ciebie i dla twojego syna, bo ja już odkąd sobie przypominam, co chwilę dostajesz, to już masz chyba całą kolekcję, nie?
No tak, teraz jak jest sponsor Adidasa, to coraz więcej i tak, no, ta kolekcja tak długo ma trzymać, aż mogę ją ubrać na wojsku, żeby zagrać i no, do tego będziemy pracować i się cieszę za prezenty i no jeszcze raz, jak koszulki są Adidasa, to chętnie je zawsze biorę.
No i ostatnie mam do ciebie pytanie. Ponoć no, przechodziłeś tutaj w ciągu, nie wiem, 100 metrów, zrobiłeś 200 zdjęć. Policzyłeś, ile tych zdjęć zrobiłeś w ostatnim czasie od czasu zdobycia Mistrzostwa Świata? Czy to jest nie do policzenia?
Nie ma, bo to w ogóle nie liczysz albo patrzysz, tylko robisz. Jak jest za dużo, albo jak już nie ma siły, to skończę z tym, ale to są kibice, co mi kibicują i jak jest czas, albo jak jest no, sytuacja, to zdjęcia robię, podpisy robię. A jak jestem z rodziną w restauracji, albo jak nie ma czasu, to nie robię i tak to jest.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę.
Ja jeszcze zapytam, Rafał Kędzior, Orange Sport. Łukasz, większe emocje wczoraj na Formule 1, czy jednak tutaj na Górniku, bo tutaj grał twój klub?
To jest inny sport. Ja lubię ten i Formułę 1 i Górnik to jest mój klub w Polsce i no, wczoraj wygrał Niemiec, Nico Rosberg, kolega mój wygrał. Fajne, dzisiaj jestem w Polsce na Górniku, Górnik wygrał.
Gdzie idziesz jutro?
Gdzie idziesz jutro? No to jest pytanie.
No nie wiem, <laughs> a co jest za sport jutro w Polsce? Albo na Śląsku?
Nie, trzeba sprawdzić, gdzie postawić u bukmacherów, bo tak się nie przyjedzie.
No
To jeszcze jedno też takie luźniejsze pytanie, pytał Robert o ten puchar, to ja zapytam, kto wymyślił ten gaucho dance, po którym żeście zatańczyli?
ja nie wiem, to nie była moja grupa. Moja grupa wyszła pierwsza. Nie wiem, co to wymyślał. Ta grupa to wymyślała i tym nie było nic złe i tańczyliśmy, jakby Argentyna wygrała, by tak samo zrobił.
A miałeś jakąś flagę na plecach na powitanie. Co to była za flaga?
Flaga Kolonii, miasta Kolonii. Bo Zabrze nie dali mi prezent, nie było z Adidasa, to musiałem to wziąć.
Łukasz Hanak, roosevelta81.pl. Kogo byś wyróżnił dzisiaj z piłkarzy Górnika?
Jeszcze raz?
Kogo byś wyróżnił z piłkarzy Górnika? Który wpadł ci w oko, który się najbardziej spodobał?
Ciężko mi powiedzieć. Obrońca, ten dwójka, co strzelił bramę, to widać, że grał za granicą, że ma, no, że widać, że ma oko, że wygrywa z główki, że umie zagrać no, z tyłu fajne piłki. No a reszta to jest ciężko, bo ta polska liga to jest, nie ma dużo taktyki albo piłkę grania jak może w Niemcach albo w Anglii, ale to już też normalne, tylko nie idzie polską ligę zrobić tak jak niemiecką albo angielską, to ludzie zawsze takie oko mają, ale ta polska liga tak ma zostać jak jest. I Górnik, no, stadion ma być wybudowany wreszcie i później się zacznie tu i będzie się cieszyć, jak stadion będzie pełny i reszta zobaczymy, co będzie. Teraz piłkarza to teraz kto jest dobry, kto jest zły, to nie jest, ja nie jestem trenerem, to nie jest, ja nie jestem tego, żeby notę dać zawodników.
Można? Krzysztof Dąbrowa, Radio Kraków. Ocenialiśmy zawodników Górnika Zabrze, to jeszcze może chciałbym się dowiedzieć, co Łukasz Podolski sądzi
Już tu byli teraz trener, to pan mógł zapytać, ja nie jestem.
o grze Cracovii.
Jutro w gazetach będzie pisać, jakie są noty, jaki zawodnik był dobry, jaki zły i jak ja to powiem, to też to nic daje.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, bardzo dziękujemy Ci, Łukasz, i zapraszamy na kolejne mecze, bo przynosisz nam wyraźnie szczęście.
Dziękuję bardzo.